Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
Nadwórna, położona na pograniczu ukraińskich Karpat w województwie stanisławowskim, była świadkiem wielu historycznych wydarzeń. Na mapie Galicji pojawiła się dość późno, bo dopiero w końcu XVI wieku. Na początku jako wieś założona w okolicach Wielkiego Zamku w Pniewach, rodowej posiadłości hrabiowskiej rodziny Kuropatów. Dworzanie związani z zamkiem osiedlili się właśnie w Nadwórnej. Warownia w Pniewach była w XVII wieku twierdzą nie do zdobycia. Obroniła się przed kozakami podczas powstania Chmielnickiego w 1648 roku i Tatarami w 1676. Kiedy po wygaśnięciu rodu Kuropatów rodowa siedziba popadła w ruinę, zaczęła rozwijać się Nadwórna. Z zamkowej cegły pobudowano wiele domów. Najstarszą budowlą w mieście jest kościół rzymskokatolicki, który niedawno obchodził jubileusz 400-lecia swego istnienia. Przez wieki skupiał wokół siebie naszych rodaków, którzy w Nadwórnej stanowili większość. Aż do zakończenia II wojny, kiedy to Polacy musieli stąd wyjechać. Osiedlili się w Prudniku w województwie opolskim, ale także w Wołowie, Lubinie, Nowej Rudzie w województwie dolnośląskim.
Bardzo mało jest Polaków. Chciałoby się, żeby było więcej, bo wtedy by się my lepiej czuli <laughs> między sobą. Ja myślę, że tak ułożyła się historia naszego powiatu, naszego miasta, że tu w górach Hucuły mieszkali i wśród Huculów nie było Polaków. Oni jakieś innej są krwi, innej krwi. A kiedyś przed wojną to było bardzo dużo Polaków, mniej Ukraińców niż Polaków. Polacy musieli wyjechać, dużo, dużo bali się o swoją przyszłość i pojechali do Polski na swoją ojczyznę. A dobrze by było, bo gdy są ludzie różnej narodowości, to wtedy oni wzajemnie wzbogacają się kulturą, historią, tradycjami, robią bogatsze.
Ziemia nadwórniańska, wśród której urodziliśmy się, to jest nasza ziemia ukochana przez to, że bardzo fajne góry, bardzo fajne poloniny, na których wyrosliśmy, na których przeszło nasze dzieciństwo. Wśród tej bajecznej krasoty, tej piękności, która nas otacza, te góry w ogóle jest w naszym sercu, gdzie by my nie pojechali, gdzie by nie byliśmy, zawsze pamiętamy o tych górach, o naszych rodzicach, którzy znajdują się tam, o tej bardzo fajnej przyrodzie, która nas otacza.
W
Верховину, свідку ти наш, ей, як у тебе тут мило, зверха наверх і збору в діл, Черемош плине грайливо. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, коби мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, коби мені погуляти хоч одну годину.
Nadwórna jest moim miastem rodzinnym. Tak to określam. Tutaj urodzili się moi rodzice, tutaj mieszkali do 1945 roku i wyjechali w tymże roku do Nowej Rudy, gdzie ja się urodziłem. Z opowiadań rodziców to miasto, Nadwórna, to całkiem inny świat. Oczywiście określam to, że jest to świat ich młodości, ale również, że tutaj nawet lepsze były ostrzejsze zimy i ładniejsze lata. Po wojnie, jak już przyjechali do Nowej Rudy, nigdy nie przyjechali do Nadwórnej, zawsze tęsknili. Ja po raz pierwszy przyjechałem w 1993 roku. To jest w roku, w którym założyliśmy Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, oddział Nadwórna. Całe nasze spotkania odbywały się na początku wokół kościoła katolickiego, który został w 1991 roku tutaj otwarty. W 2009 roku przypadało 400-lecie parafii katolickiej w Nadwórnej. I to była dobra okazja, żeby postawić tutaj pomnik Jana Pawła II. A za niedługi czas będzie nasz papież, zostanie świętym. Kościół był zawsze punktem spotkań, a zwłaszcza tych przyjazdów nostalgicznych, bo nadwórnianie rozsiani są teraz po całym świecie. To i przyjeżdżają, mieliśmy takie przypadki i Ameryka, i Australia, i tutaj następowały piękne spotkania i wspomnienia. To zawsze rodziło po prostu ten kontakt, stał się bardzo serdeczny i z nadwórnianami również tutaj obecnie mieszkającymi.
No teraz już nie tak, jak kiedyś było, że bali się bardzo kościoła. Teraz dużo przychodzi, no tak na święto Ukraińców bardzo przychodzi, ale w takie dni to więcej idą do cerkwi.
A pani z polskiego rodu.
<clears throat> Tak.
Jaka była pani historia? Dziadkowie, pradziadkowie tu mieszkali?
Dziadek mój był w czasie wojny zabity. No tak, nie wiem, jakie tam byli, no, te wszystkie przyczyny, ale tak się zginął w Lwowie. A babcia, cała jej rodzina wyjechała do Polski, babcia zostawiła się tutaj i powtórnie wyszła za mąż za Ukraińca. Nawet jego rodzina była w UPA, ale sam ten mój, no jakby nazwany dziadek, którego tak znałam, to był bardzo dobry, porządny człowiek i zawsze opiekował się babcią, nawet w tych czasach takich trudnych, kiedy te nacjonalisty mordowali Polaków, to on, no było tak, że do swego rodzonego brata powiedział, że jak jeden włos spadnie z głowy mojej żony, to ja ciebie sam zabiję. Patriotyzm to nie jest bić się w piersi i krzyczeć, a to jest prosto dobroć, porządność, no i mądry rozsąd. Jak to się powie po polsku, rozum, tak? No to jest prawdziwy patriotyzm, bo patriotyzm to mi się zdaje, że każdy człowiek powinien kochać jeden drugiego. Jest to miłosierdzie do każdego, bo jesteśmy wszyscy jednakowi.
Ja sama z Borysławia, ojciec Ukrainiec, matka Polka. I tak stało się, ona chciała do Polski po wojnie, jak wojna się skończyła, chciała pojechać do... A ojciec nie chciał, mówi, ja tutaj, tutaj moja rodzina. I tak się rozłączyło rodzina, tak, i także
Matka bardzo chciała wyjechać do Polski, do Opola, bo siostra wyjechała, siostra Stefa.
do Polski.
Ale ojciec Ukrainiec był, on powiedział, było troje dzieci, on powiedział tak: jak chcesz jechać, jedź sama.
A dzieci ja nie daję. I tak było. I została. A matka ojca była z Pragi, sama Czeszka. Także <laughs> bardzo my jest taki zaprzyjaźniony i z Czechami, i z polską rodziną.
Ojca ubili Bandery. My mieli jechać do Polski,
No, matka z dziećmi została już tutaj.
a nas piętero dzieci.
Nie chciała wyjeżdżać, bo zostali sami.
I все.
A była pani w Polsce?
Я не буду. А я що буду в Польщу їхати, як я там не родилася, я тут всі родилася вже.
Parafia liczy takich chodzących stale, to gdzieś 60 osób. To są ludzie starsi, młodsi, no to różni, też i młodzież, kilka osób i dzieci. To są przeważnie rodziny mieszane. Tutaj jest taki teren bardziej niż tam bliżej Lwowa, tutaj bardziej są mieszane rodziny, no ale odprawiam msze święte i po polsku, i po ukraińsku, tak pół na pół. W niedzielę też tam msza jest taka mieszana. Wiadomo, że mówię po ukraińsku Słowo Boże, bo żeby wszyscy zrozumieli.
Tutaj i Ukraińcy, i Polacy, i wszystkie tak przemieszane, że dziękujemy bardzo wam, że pamiętacie za nas. Myślimy, że wszystko się skończy dobrze, że nastanie ten czas, kiedy oczywiście będziemy z wami.
Włączyliśmy się do akcji Mogiłę Pradziada Ocal od Zapomnienia, ponieważ na naszym terenie mieszka dużo kresowiaków. Nasza szkoła przymierza się do przyjęcia imienia Sybiraków, bo wywieziono na Syberię tych ludzi i później osiedlili się u nas na ziemiach odzyskanych i chcemy, żeby to ocalić od zapomnienia, żeby młodzież wiedziała, skąd ich korzenie są.
Dzieci poznają kulturę swoich przodków, to jest jedna rzecz, ale poznają też tą rzeczywistość, która obecnie jest na Ukrainie i myślę, mam nadzieję, że przez to otworzą się na wschód bardziej, dlatego że jakoś tak trochę czasami zapominamy o tym.
Bardzo cieszymy się, przyjmiemy, niech przyjeżdżają, bardzo.
Cieszymy się, że przyjadą do nas, tak?
No u nas bardzo mało młodzieży jest, nie ma komu. My już starsi nie mogą, a młodzież nie tak.
Jestem z polskiej rodziny, jak to mówią, z krwi i kości ojca, matki i dziadka i babki. A tutaj no tak trochę nieraz żartuję, mówię, że muszę, cieszę się, kiedy ktoś przyjeżdża, bo przynajmniej sobie Poćwiczę po polsku porozmawiać, bo tu nie mam z kim.
W pracy oddajemy nasz dzienny, jakby dzienny nasz zarobek taki
Na wojsko.
na wojsko, bo wojska nie ma w Ukrainie w ogóle. Wojsko jest takie biedne, że trzeba jemu kupić wszystkie.
Janukowicz dowiódł do tego, że nie ma wojska.
No bo to Janukowicz tak zrobił.
Nic.
Musicie oddać dla wojska teraz?
Tak, pracujemy jeden dzień tak, że zabierają pieniądze na potrzeby wojska.
Za dużo. Prawda?
Praktycznie gotowi jesteśmy do wszystkiego, co najgorzej, ale jak to my zgodni to wszystko
No właśnie.
Wycierpieć.
wycierpieć, żeby tylko nastąpiły jakieś lepsze czasy, nastąpiła ta sprawiedliwość i porządny urząd. O to jest najsame ważniejsze, żeby nie było już tego kłamstwa, tej korupcji i żeby ten lud znał, że u niego jest jakiś prezydent dostojny nazywać się prezydentem.
Korupcji, tej korupcji, to...
Przed wojną wielu naszych rodaków mieszkało we wsi Pasieczna, oddalonej o kilkanaście kilometrów od Nadwórnej. Pracowali tu najczęściej przy wydobyciu ropy naftowej, której złoża odkryto pod koniec XVIII wieku. Pasieczna zapisała się również w historii I wojny światowej. Jesienią 1914 roku walki z Rosjanami toczyła tu druga Brygada Legionów Polskich, dowodzona przez generała Karola Durskiego-Trzaskę. Dzisiaj dzieciaki z Pasiecznej chętnie uczą się języka polskiego i biorą udział w europejskich projektach.
Język polski poznałam, kiedy mi było na pewno 10 lat. Wtedy z tatem pojechałam pierwszy raz w Polsce. No to było dla mnie jakieś takie cudo, <laughs> bo jeżeli jak taka malutka dziewczynka przyjechała, takie oczy kwadratowe, <laughs> wiesz, to wszystko nowe. Ta. I wtedy po prostu język polski mi się spodobał. Nie uczyłam go, ale za tydzień mogłam i rozumieć Polaków, i gadać z nimi, i no po prostu polubiłam ten język polski.
Z Polską jestem związany od 1998 roku. Od kiedy pierwsza grupa dzieci dzięki prezesowi Stowarzyszenia Polska-Ukraina Nadwirna Adamu Karcherowi przyjechała grupa dzieci w sierpniu 1998 roku i stąd zaczęła się nasza współpraca. Później doszło do podpisania umowy o współpracy między miastami Nadwirna a Prudnik. Z 2003 roku jesteśmy w programie międzynarodowym Spotkanie Młodzieży Wszechstronnego z Niemiec, Polski, a Ukrainy, Kinder ohne Grenzen, Dzieci bez granic, Dzieci bez kordonów.
Taka była myśl, żeby Dzieci też mogły uczyć się języka polskiego. Język polski jest ciekawy i jest najpierw lepszy od angielskiego. Uczymy alfabetu, czytania, gramatykę, no pisanie troszeczkę. Najwięcej to jest promowane na mówienie i czytanie. Żeby dzieci po prostu mogli rozumieć język polski i czytać język polski. Wie Państwo, że nawet w naszej ukraińskiej mowie jest słowa po prostu zapożyczone z języka polskiego. I też u nas na wsi też mieszkały Polacy. Żyje się dobrze, bo po prostu kiedy ludzie urodzili się na tej ziemi, oni lubią tę ziemię, oni kochają tę ziemię. Mówi się, że wszystko dobrze, ale najlepiej w domu.
No dlatego tatuś twój ułożył piosenkę o Pasicznej, prawda?
Tak, a no to tylko melodia, ale słowa to Mikołaj Krawcywa.
Пасічна, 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 рідна й знайома до болю мені сторона. Дзвонами вдарила в жилах мелодія ранішня, свіжа і чиста, барвиста, як скрипки струна. Пасічна, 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 рідна й знайома до болю мені сторона. Dowiedzieliśmy się ostatnio, że z Dolnego Śląska dzieci przyjeżdżają do Nadwirnej, żeby uporządkować cmentarz, gdzie jest pochowane ludzi z Polski. I ja myślę, że nasze dzieci też dołączą się do tej pracy bardzo chętnie, pomogą w tej pracy, bo to jest bardzo ważne, bardzo ważne. Nie tylko swoje szanować, ale szanować innych ludzi, którzy jest pochowany w naszym kraju.
Historyczna nekropolia istnieje w Nadwórnej ponad 200 lat. Spotkać tu można polskie pomniki, zabytki sztuki cmentarnej ozdobione ciekawymi epitafiami i inskrypcjami. Większość mogił nie ma już opiekunów. Zrujnowane, zarośnięte grobowce potrzebują pomocy z Polski. W najstarszej, najbardziej zniszczonej części cmentarza wyróżnia się pomnik poświęcony poległym w okolicach Nadwórnej żołnierzom II Żelaznej Brygady Legionów Polskich generała Józefa Hallera. Postawiony w latach 20. ubiegłego wieku, niedawno został odrestaurowany. Na ratunek czeka otoczenie tego monumentu. W czasie tegorocznych wakacji przyjedzie tu grupa polskich uczniów z gimnazjum w Międzylesiu, aby uporządkować nadwórniański cmentarz.
Tych grobów tutaj jest dużo i tak naprawdę im bardziej zarośnięty i zaniedbany, to okazuje się, że jest to grób z polskim nazwiskiem. Na pewno jest tu potrzeba przyjechania, dlatego że odnajdujemy tutaj nazwiska z naszego miasta. I myślę, że dzieci, które będą czyścić i porządkować ten cmentarz, jeszcze nieraz wzruszą się, odnajdując jakieś znajome nazwisko polskie.
To jest karta historii, o której nie wolno nam zapomnieć. I myślę, że te dzieci, które przyjadą raz, będą wracały tu na następny raz. Przypuszczam, że nawet ludzie dorośli, jeśli dowiedzą się, że tu są groby ich przodków, też będą chcieli przyjechać i zobaczyć.
Jest ta potrzeba, bo oczyszczania i również odnawiania tych pomników, bo to jest właśnie historia i my, młodsze pokolenie czy następni, też powinni znać tę historię.
100 років ми будемо зараз поминати сторіччя якраз
Wkrótce będziemy obchodzić 100. rocznicę wybuchu I wojny światowej.
початку Першої світової війни.
Tu walczyli Ukraińcy wspólnie z Polakami w austriackiej armii.
Українці разом з поляками в складі Австро-Венгрії, австрійської армії, вони були разом.
Oni byli tu razem, niewykluczone, że w tej mogile spoczywają również Ukraińcy.
І тут не виключено, що полеглі є і українці. Слава Україні і слава Польщі!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь. Хай Бог милує всіх українців.
Ми проводимо вічі на підтримку наших побратимів, які борються за щасливе майбутнє на барикадах.
My tutaj udzielamy wsparcia naszym braciom, którzy jeszcze walczą o szczęśliwą przyszłość na barykadach w Kijowie. W tej chwili musimy w różnych miejscach naszej ojczyzny tak popularyzować ideę Euromajdanu, aby powszechnie panujący duch rewolucji sprzyjał zmianom na lepsze i rozszerzył się na cały nasz wielki ukraiński kraj.
На даний момент нам треба підтримати той імпульс Євромайдану в місті Києва для того, щоб у всіх регіонах нашої держави панував революційний дух для спільних змін на території нашої великої держави України.
Taras jest człowiekiem Majdanu. Został poszkodowany na Majdanie i byłem organizatorem i zaprosiłem 5 poszkodowanych, postrzelonych do Opola. Byli leczeni w 2 szpitalach, potem byli też na krótkiej rehabilitacji i wrócili z powrotem do Nadwirny.
Що хочу
Зазначити, що відчувалася допомога простих людей з Польщі, відчувалася ось ця підтримка всіх, що особливо хочу наголосити, саме всіх людей, від
Chcę szczególnie podkreślić, że podczas pobytu w Polsce wyjątkową serdeczność okazywali mi zwykli ludzie. Popierali nas wszyscy, począwszy od personelu medycznego, również lekarze, a nade wszystko prości ludzie, którzy przychodzili do szpitala i okazywali nam wszelaką pomoc.
наймолодшого персоналу медичного до всіх лікарів і простих людей, які приходили і до шпиталю і висловлювали свою підтримку, надавали якусь допомогу. Я пам'ятаю революцію ще помаранчеву, був і там, і їдучи на Майдан цього разу, я був певний, що зустріну там тих самих людей з тим самим піднятим духом, з тими самими бажанням до змін.
Ja pamiętam jeszcze pomarańczową rewolucję. Też w niej uczestniczyłem. Jadąc tym razem na Majdan, również byłem pewien, że spotkam tych samych ludzi, z takim duchem walki, z taką samą gotowością do przeprowadzenia zmian.
Я зустрів ввічливих, інтелігентних людей.
Ludzi wykształconych, intelektualistów.
Те, що говорили, що це якісь екстремісти і дикі люди, це неправда.
Mówiono, że tam są ekstremiści, ludzie prymitywni, ale to nieprawda.
Це були дуже інтелігентні люди, це були, я сам архітектор, а це були медики, юристи, інженери.
Ja sam jestem architektem, a tam byli również lekarze, prawnicy, inżynierowie, tacy, którzy wiedzieli, że w naszym kraju dzieje się źle i trzeba to naprawić.
Тобто люди, котрі знали, що не так ми живемо, треба рухатися в правильному напрямку.
Tego nikt nie spodziewał się, nikt nie przewidział, że takie piekło może zdarzyć się w środku europejskiego kraju.
Цього ніхто не сподівався. Всі думали, що до такого жаху в центрі європейського міста такого бути просто не може. І таке сталося.
Хочеться висловити найбільше, найщирішу подяку братньому народу, братнім полякам, які підтримали нас, які не відвернулися від нас, які помогли нам і матеріально, і духовно.
Chcę przekazać wielkie podziękowania bratniemu narodowi, bratnim Polakom, którzy udzielili nam wsparcia, którzy nie odwrócili się od nas i pomagają nam materialnie i podtrzymują w nas ducha walki.
Нехай Господь охоронить вас, нехай Господь охоронить нашу державу, щоб ми були завжди дружніми, братніми народами.
Niech Bóg chroni was i waszą ojczyznę, żebyśmy zawsze żyli w przyjaźni i braterstwie.
Слава Україні, слава Польщі! Нехай Господь вас благословить.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дало.
Bardzo dużo miałam znajomych, spotykała się z różnymi ludźmi w różnym wieku, różnej płci, które wyjechali kiedyś stąd. I ja teraz ich rozumiem, jak ich ciągnie na tę ziemię. Oni liczą, że tu ich korzenie, oni stąd wyrosli. I ja to bardzo rozumiem. Ale Oni, ja by powiedziałam dla nich, że oni są szczęśliwi, że oni mieszkają w Polsce, że oni nie przeżyli tyle momentów w życiu, no może nie bardzo <laughs> sympatycznych, jakie my przeżywamy, które my przeżywamy. I życzę im, żeby te wspomnienia przekazali swoim dzieciom, żeby ich dzieci chcieli tu przyjeżdżać na to miejsce, gdzie stał dom babci, na mogiły, a te znów przekazali następnym pokoleniom, żeby ta nić trwała zawsze.
Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.